Siemanko, siemanko, z tej strony Szymon. Dzisiaj gramy w Among Us. Znaczy nie Szymon, tylko Roblox Koks. I dzisiaj gramy w Among Us z moją koleżanką.
Siema, wpadajcie na kanał Vanessa Kaliszewska z dużej Vanessa, spacja z dużej Kaliszewska. Pamiętajcie przez wy.
I zostawcie subskrypcję na kanale, na y, o, y, obu kanalach, na jej i na moim.
I łapki w górę.
Oj, zaczekajcie. U, u mnie więcej łapek.
U mnie
Dobra, za, zaczynamy. Jak coś, to ona się nazywa Idziesz, a ja Polska jeden dwa trzy.
zmieniłeś nazwę.
No tak. Dzisiaj zaczynamy jako crewmate.
No ja też jestem crewmate'em.
Jak coś, to nie mówimy.
Chcę zobaczyć.
Teraz jest mniejsza szansa na bycie impostorów. Jak... Patrzcie, ile osób wyszło. Czy ty to widzisz?
Mnie też wywaliło.
A ja byłem impostorem. Yy, zaczekajcie, albo zobaczcie, jak ja to ugram, a później będzie przerwa techniczna, żeby ją... O nie, jesteś.
Nie.
Zabiję cię.
Nie.
Ja się zabiłem. Chwila.
No i idę. Połóż kurde tą pizzę, nie tam cały czas tym
Dobra, już. Jak coś, to mamy pizzę, jakbyście nie wiedzieli.
zimną.
No zimną, bo już pół godziny stała.
To kurde możesz podgrzać chyba, co?
No nie wiem, czy podgrzewać.
No.
Na razie jest ciepła.
Zimno.
Ciepło, ciepła.
No ciepło. Ten prawie, że prawie dwa kawałeczki. To jest gnojek.
Czemu?
Salami moi u...
Czemu ja sam zostałem?
Nie wiem.
Go. Dobra, widzimy się po przerwie technicznej, jak coś, jak już się odblokuje. Dobra, jesteśmy po przerwie technicznej, już możemy kliknąć start. Jak, wie, jak wie, wiecie, ja zawsze będę teraz robił hosty, może czasami moja koleżanka, ale... No już zaczynamy tak szybko. Już dziewięć osób, trzech impostorów, no wow, to, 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 to do, dobrze znaczy, może będziemy, może będziemy impostorami. No jednak crewmate, no.
Wiem, że jesteś impostorem, bo zawsze tak gadasz.
Nie, dobra, te, te, teraz jedna rundka, mówimy prawdę. Kim jesteś?
Crewmate'em, serio, zobacz.
Crewmate'em. Ja, no nie można pokazywać.
Pokaż. Mam taska.
Gdzie?
W metalu. Nie no.
Łomę.
Ja wiem, że mnie zabijesz.
Jak, jak widzicie na ekranie, tutaj mamy biały napisek. Dobra, pisze, piszemy. Nie, nie, ciało nie zreportowali, zapomniałem. Przecież na ciało. Ale teraz jest mniejsza A. Wywaliło wszystkich, czy by nie?
Wywaliło.
Nie byłem. Dobra, prze... albo nie, przerwa techniczna. Dobra, dobra, dołączaj. Miog. Będziesz trzecia. Może czwarta, może piąta, może szósta. Dobra. Chyba jesteś ostatnia. Przedostatnia prawie. Zaczynamy! Jak widzicie, gra, gra, gramy randomowo, a tak szybko dołączają. Crewmate.
Dłużej.
O, światełko. O, w kafeterii Upper Engina mam. Wrzucanie śmieci. A właśnie zabiła mnie koleżanka. Jak... O, jeszcze skoczyła wen... do wenta w tym. Może znajdą moje ciało. Ona taka jest. Lepiej nie subskrybujcie jej. No do, dobra, subskrybujcie ją. A i dzisiaj może padnie na kanał właśnie jej, y, ten, na jej kanał właśnie y, ten Roblox ze mną oczywiście, bo my teraz będziemy prawie ciągle ze sobą nagrywali.
Chyba zrobiłam dziwne to.
Na oczach zrobiłaś?
Nie, było tam parę osób i kliknęłam niechcący kill.
No to na pewno no już, już. Kto? No może napisz, o, może, na, może napisom idzie. A mnie dzisiaj rano, jak chciałam nagrać odcinek, to mnie ciągle wywalało wszystkich serwerów, nawet jak byłem impostorem. Mhm. No.
Wszyscy piszą aha albo coś. Więc to jest głupie.
O, i ciebie wywaliło.
Aha, dobra. Jak byłam impostorkiem.
No. Dobra, zaczynamy. Ja. Miog.
<laughs> Już napisałam.
To weź. Ok. Omygy. Pierwsza osoba.
Ty.
Brawo.
Na pamięć już znam.
Czem druga. O.
Nie wiem, co ja mam dzisiaj farta, że już od razu mamy giereczkę.
No. Znów mnie wywaliło.
A wszystkich... No wiem. Mio. G.
Czekaj.
Szybko, bo jest pięć osób. Jak coś, to co się nagrywa. I dziewięć osób. dziesięć osób. Zaczekaj. No zaczekaj. O, wszystkich wywaliło.
Okej.
Nie wiem, co teraz jest z tymi wywala, co wywala ciągle. No ale to jest aktualizacja przed mapą Leadershipa.
No.
Dlatego tak wywala. No mnie jeszcze, mnie jeszcze nie wywaliło, bo ja mam dobry ten. Bo ja mam dobry telefon. Ona ma bardzo dobry. Ona ma Motorola. Ja mam Huawei'a, ale dobrego. Ona ba- ma bardzo, bardzo dobrą ten. Motorola.
Nie wiem, czy znacie, ale to jest Motorola Smartphone sześć S.
Wywaliło cię!
Kurde! Dobrze, ja robię tak to.
Dobra.
No to screenem zrobię.
No nie, na Mirę. Mój odcinek, a ona będzie musiała ten.
Też robisz na moim odcinku.
Hmm.
Among Us. Ty dopiero jeden kawałek zjadłeś?
No.
Już jem drugi.
Brawo. Siemano.
Okej, Polska przyleciała.
Polska przyje, przy, przyleciała.
No to kurde jeszcze tyle.
Ja pomału jem.
Żeby się zająć.
Jak coś, to na moim pierwszym, y, przy, jak przywitali, jak przywitałem się na kana, kanale, to miałem siedemdziesiąt pięć wyświetleń.
No.
Bardzo dużo. A subskrypcji mam teraz tysiąc. Tak szybko. Chyba. Czy tam zero?
E, ogólnie
O, wywaliło Pinka.
dla ciebie.
Wywaliło mnie. Jed, jed, jednak będziemy, nie, nie będziemy grali w Among Usa. Albo nie, już musimy kończyć. Musimy już kończyć filmik, bo już mam piętnaście procent, a moja ładowarka jest po drugiej stronie. No i może zaraz wleci na kanał. Tam do niej na kanał. Albo nie. Weź na chwilę się przesuń.
A ja tu będę siedzieć, tak?
No. Aha. Żebym szybciej nie skończył odcinku.
A ja, ja mam siedemnaście procent.
O kur-